Witamy bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu. Po pierwsze historia,
Po pierwsze historia dzisiaj, po pierwsze informacje. Najpierw, bo już dla tych, którzy chcieliby te koszulki, sklep jest otwarty. Na razie jest tylko jedna taka pod myszkę, podkładka pod myszkę, no i tam samoloty i będą, ale słuchajcie, wbijemy te linki.
podkładka.
Kto chce, to już będzie mógł sobie kupować. Okazuje się, że są ludzie, którzy chcieliby mieć pamiątkę z tych naszych tutaj działań, filmów. A dzisiaj bardzo ważna sprawa, no jak zwykle u nas, zresztą sprawy są <laughs> wszystkie ważne sprawy dla tych, którzy historię sobie cenią, dla tych, którzy cenią sobie żołnierzy, którzy w latach 20., tak, walczyli o wolność naszego kraju, a później w 39 też walczyli, no bo to taki...
U nas zawsze ważna sprawa. Oczywiście, bo to wszystkie te formacje, pamiętajmy zawsze, większość, zresztą jak Państwo kiedyś sobie będą mieli chęć sprawdzić, to od zasady będzie napisane rozformowany, czyli jakby zlikwidowany, w tym momencie przynajmniej, w 1939 roku. Bo wiadomo, że tak to się robiło, żeby czy symbole pułkowe, czyli przede wszystkim sztandar nie dostał się w ręce wroga, w tym przypadku Niemców czy Związku Radzieckiego.
Ja tutaj chciałbym tylko tak przypomnieć przy okazji, że w 1939 roku, we wrześniu, tak to było, to Niemcy napadli na kraj Polskę, a nie odwrotnie, bo to <laughs> jakieś takie są, pojawiają się różnego typu informacje, ktoś może w to uwierzyć. Jeżeli ktoś ogląda po pierwsze historia, to może mieć pewność, tutaj pan profesor od historii, kto to napadł na nas?
Przypomnę jeszcze raz wszystkim wszem i wobec, że 1 września 1939 roku o godzinie 4:45 Niemcy zaatakowały państwo polskie.
Podobno gdzieś tam w okolicach przebywali jacyś, jak oni? Naziści, tak? Czy jak oni się nazywali? <laughs> Ale to my nie znamy tych, nie znamy takich, nie wiemy, jak oni tam wyglądali dokładnie. Trzeba by było może inne programy sobie oglądać. Jeszcze raz wracamy. Koszulki z samolotami, samoloty są polskie. Zapraszamy na tą stronę. Jak będzie już link, tam one są powrzucane. Nie tylko koszulki, bo chyba będą jakieś tak kubeczki i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego my to mówimy? Dlatego, że jest bardzo dużo osób, które tam gdzieś nam piszą na tych różnych portalach, na tych stronach, że chcieliby tutaj coś od nas takiego, znaczy nie od nas, od naszego programu, żeby mieć sobie jakieś pamiątki, więc my spełniamy te prośby i życzenia. A teraz bardzo ważna sprawa związana z dzisiejszym naszym akurat filmem, tylko szybko powiemy, który to dzisiaj jest, bo nagrywamy jak zwykle trzy filmy, żebyście wiedzieli.
Dzisiaj mamy 10 czerwca,
10 czerwca 2023 roku.
a film będzie opublikowany 17 czerwca.
Oczywiście jak 12.
Przepraszam, 12, ale ja się zawsze dokładam.
Ty zawsze się mylisz z tymi datami. No, a o ile reżyser nie zaśnie, gdzieś tam nie prześnie, ale generalnie rzecz biorąc stara się ten reżyser.
Ale maksymalnie 13, także wszystko.
No, nie będziemy już, moi drodzy, tutaj nawijać, bo ktoś powie, o, nawijają, nawijają te gadające głowy, wszystko wiedzące, jakby wszystkiego nie wiemy.
No. Nie, nie.
Dobrze. Wobec tego na zdjęciu za nami
Broń Boże.
Dziewiąty Pułk Strzelców Konnych II Rzeczypospolitej Polskiej. I tutaj taka ciekawostka dla Macieja, bo Maciej tego nie wie, że został stworzony, sformowany w Hrubieszowie.
Hrubieszowie.
O, taka ciekawostka.
Zwróćcie Państwo uwagę na tego profesora, który tutaj mnie wspiera lub też ja wspieram jego, nie wiem jak to miałoby wyglądać. On zawsze musi mi jakąś szpileczkę tutaj doładować, ale żeby było wszystko jasne, jeżeli chodzi o naszych uczniów, nigdy nie pozwalamy sobie na to, żeby gdzieś tam jakieś opinie publiczne na temat naszych wspaniałych uczniów, bo oni zawsze są najlepsi po prostu.
Nie, nie. Oczywiście.
A jak już skończą szkołę, to ich życie też jest dzięki nam troszeczkę łatwiejsze, bo oni znają historię, sport i tak dalej, i tak dalej. Nie staramy się na temat ich postępów cokolwiek powiedzieć, żeby to tak a propos, kto chce, to wie, kto nie chce, to tam nie zrozumie i tak co ja mówię. Nie ma znaczenia, moi drodzy. Wracamy do 9.
No i teraz tak, mówiliśmy o tym, że ten dziewiąty pułk i mamy tu piękne zdjęcie z Grajewa, czyli Mazury nasze, a oczywiście.
pułku. Pozdrawiamy Grajewo, bo to też jest okazja, żeby można było pozdrowić Grajewian. Grajewianie, to nie jest tak, że my pozdrawiamy sobie, bo chcemy pozdrowić, tylko naprawdę szanujemy tych wszystkich, którzy gdzieś tam sobie mieszkają, gdzie stacjonowali żołnierze, którzy bronili naszych granic, bo oni są jakby najbardziej ściśle związani z mieszkańcami. Więc to nie tak, że my pozdrawiamy Grajewo, bo chcemy pozdrawiać. Pozdrawiamy Grajewo i wszystkich Grajewian, między innymi z tego tytułu, że stał tam 9. Pułk.
No i teraz macie następna ciekawostka dla Ciebie, a bo ponieważ wiadomo, że Państwo bardzo dokładnie już wiecie, jak oglądacie, że my pochodzimy z Chełma i to, co robimy, robimy w tym naszym Chełmie ukochanym, a Hrubieszów jest niedaleko, a na północ od Chełma, jak się jedzie, to jest mi taka miejscowość nadgraniczna, która nazywa się Włodawa.
No.
I co ciekawe, właśnie ten dziewiąty pułk przeniósł się z Hrubieszowa do Włodawy i prawie 3 lata właśnie stacjonował we Włodawie.
Tak.
Także ciekawostka, oczywiście ciekawostka, że w jakimś stopniu był właśnie związany z Lubelszczyzną, prawda, czyli z naszymi ziemiami, a potem już właśnie zgodnie z tym, co Maciej pięknie mówił, przeniósł się do Grajewa.
Oczywiście pozdrawiamy Włodawian, bo to przecież nasi sąsiedzi są niedaleko.
On się przenosił w różne miejsca, ale to jakby to główne, jak punkt taki najważniejszy dla dziewiątego pułku to właśnie była miejscowość Grajewo, bo i w Białymstoku tam byli, i w Osowcu, i gdzieś tam jeszcze troszeczkę było tych miejscowości blisko właśnie Grajewa.
No, troszeczkę świata zwiedzili. Świata naszego kraju, wspaniałego.
Ja tu oczywiście jak zawsze pokażę, bo powiem szczerze, odznaka pułkowa jest przefantastyczna.
A, to odznaka pułkowa, no, piękna sprawa.
Tutaj pokażę, przesunę. Prześlicznie widać, że ten dziewiątka piękna.
Odznaki pułkowe to są takie, jak to kiedyś uczniowie tarcze nosili, żołnierze odznaki pułkowe.
Tak, super sprawa.
No, taka rozpoznawana.
No i jeszcze to, co mówiliśmy na TikToku, oczywiście fantastyczny patron, czyli w tym przypadku moim zdaniem legenda kawalerii polskiej, czyli generał Kazimierz Puławski, ten, który walczył i u nas w czasie chociażby Konfederacji Barskiej, która w jakimś tam stopniu przyczyniła się do pierwszego rozbioru Polski.
Mhm.
Oczywiście mówię tu o naszej historii. No i walczył oczywiście w Stanach Zjednoczonych, czyli był tym naszym bohaterem za wolność naszą i waszą, czyli w tym przypadku amerykańską. Nawet niech Państwo pamiętają, że dochrapał się funkcji głównodowodzącego kawalerii amerykańskiej. To naprawdę było coś.
Coś.
Niestety, niestety zginął.
To jest taka nasza cecha narodowa. Myślę, że możemy być dumni z takiej cechy narodowej, chociaż są tacy, którzy próbują tutaj podpowiadać, że o, ci Polacy, to nie jest taka dobra cecha narodowa. My osobiście, przynajmniej dla mnie, uważam, że jest to bardzo dobra cecha narodowa z racji tej, że zawsze pomagamy tym tak, jak ich nazwać, słabszym. To nie jest tak, czyli polski żołnierz, polski, znaczy nie tylko żołnierze, bo i przecież cywile, przecież były panie, zawsze pomagają słabszym.
Mhm.
Dziewiąty pułk, dlaczego my o nim mówimy, jakie są jego frontowe?
No oczywiście on tutaj, jeżeli chodzi o działalność, on co prawda w czasie wojny polsko-bolszewickiej, bo i to święto pułkowe jest związane z walkami w październiku 1920 roku, aczkolwiek on nie walczył wtedy jako ta formacja, bo został sformowany już po wojnie polsko-bolszewickiej, ale walczył oczywiście w czasie tej najtrudniejszej dla nas walki, czyli walki z bolszewizmem, żeby go zatrzymać. Natomiast wracając jeszcze do i miejscowości, to tak, żeby było połączenie z Grajewem i z Puławskim. W 1933 roku taka, myślę, że ciekawostka mimo wszystko, że koszarom wojskowym w Grajewie nadano nazwę koszary imienia generała Kazimierza Puławskiego. Powiem szczerze, ja się chyba nie spotkałem jeszcze z tym, żeby imię otrzymały także koszary, czyli to miejsce, w którym ta jednostka wojskowa przebywała.
Ale to świadczy o tym, że ludzie szanują tego akurat naszego rodaka, który no tam w Stanach Zjednoczonych była taka dziwna historia, do której nie warto wracać, bo jakieś tam nieuki w ogóle nawet nie wiedziały, że Tadeusz Kościuszko, generał Puławski, oni ci żołnierze tam Anglików przepędzali razem z Amerykanami.
Oczywiście. Tak.
To tak było, tych Anglików przepędzali, czy tam wtedy, kiedy walczyli, jak to tam, żebyśmy nie wchodzili w jakieś sytuacje, które...
Anglików, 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 bo Francuzi wspomagali Amerykanów, bo to wiadomo, był biznes. Tu jeszcze jak zawsze Państwo myślą, że ja to się babram, ale ja się babram w takim dobrym ujęciu, ponieważ tu jest sztandar właśnie tego 9.
No taki to biznes. Sztandar.
pułku. Sztandar znajduje się w Instytucie Sikorskiego w Londynie. Także fajnie, że zachował się. Szkoda troszkę, że u nas nie jest, no ale to już wiadomo, kwestie po II wojnie światowej. I tu jeszcze Maciej mi kazał jakieś fajne rzeczy powiedzieć, czyli
Mhm.
tak zwane, to można określić takimi jakby słowami, przysłowiami, takimi, trochę bym powiedział, trochę jak Szymborska w pewnym sensie, takie limeryki związane właśnie z
Mhm.
tym 9. Pułkiem Ułanów. No i tutaj ten, tak, żołnierzy, czyli to najsłynniejsze, dużo synów miała Ewa, lecz najlepsi są z Grajewa.
I życiem i funkcjonowaniem żołnierzy. O, wiecie, grajewianie, ciekawe, czy nas oglądają, jak oglądają, no to już macie wasze, tak,
Także powinni się cieszyć oczywiście. Czasem nazywano to żurawijkami, z tego co pamiętam, to były właśnie takie typowe żołnierskie, ale związane z konkretnymi formacjami.
żołnierskie żurawie. Mhm.
Bardzo często coś takiego występowało. To też tak fajny taki klimacik buduje,
No twórczość wojskowa, żołnierska, no nie wiem jak to nazwać po prostu, także.
że te formacje wojskowe to nie byli tylko sami jakby żołnierze,
Ale wielu wspaniałych artystów.
oczywiście wspaniali ludzie, którzy walczyli o Polskę i tak dalej, i tak dalej, ale też to właśnie taka była w pewnym sensie rodzina tych ludzi. To jakoś to troszkę, myślę, inaczej wyglądało.
Oczywiście, gdyby ktoś znał jakieś negatywne sytuacje, to niech sobie zna. My będziemy mówili tylko i wyłącznie o pozytywnych rzeczach na temat naszych żołnierzy z tego okresu czasu. Zresztą z późniejszego też, bo później 39 rok, to tam też będziemy na te tematy mówili.
I chyba z tego, co pamiętam, tak żeby ciekawie jeszcze zakończyć, to Armia Krajowa stworzyła formację, która miała być jakby kontynuacją właśnie tego 9. Pułku.
O, także
Taka ciekawa, bo wiadomo, pułk, tak jak już mówiliśmy, w 1939 roku został rozformowany, bo wiadomo, no, druga wojna światowa.
wojna. Druga wojna światowa. Także słuchajcie, te dzwonki naduszajcie. O, już nam się powiększa grono naszych subskrybentów.
Tak, bardzo, bardzo.
Bardzo dziękujemy. Także subskrybujcie. Co tam jeszcze się mówi? Coś.
Lajkujcie, oglądajcie nas na TikToku, na live'ie też.
Lajkujcie, jeżeli możecie. No, szkoda, że nie ma tych takich komentarzy. Myśmy tam w jednym komentarzu, bo tam była taka dyskusja, już nie chcę do niej wracać, ale ona wyjdzie przy okazji tego, jeżeli będziemy mówili na temat II wojny światowej, na temat napaści niemieckiej na Polskę i 17 września na temat napaści rosyjskiej na Polskę, z racji tej, że w takiej sytuacji, kiedy to niby Anglicy i Francuzi mieli nam strasznie pomagać, nikt tu się nie zjawiał i dowódcy podejmowali czasami decyzje, które dzisiaj ktoś może sobie tak łatwo oceniać w sposób negatywny, a myślę, że warto by było przeanalizować wszystkie sytuacje, które, czy tam konteksty, które były związane z decyzjami ówczesnych dowódców. Po pierwsze, aha, jeszcze chciałem powiedzieć, przepraszam, 22 wszystko wskazuje na to, chociaż 100% jeszcze głowy nie dajemy, live związany z propozycją dla Polaków
Tak. Józefa Piłsudskiego i Romana Dmowskiego, czyli Inkorporacja i Federacja.
i Romana Dmowskiego.
Do zobaczenia za tydzień.
Dziękujemy bardzo.